I teraz!
Cześć, witam ponownie. Wracamy do Minecrafta, tak? Wracamy do Minecrafta, jest ciemno w pizdu, siedzę bez koszulki, w samych gaciach, ale nie powinno yy, to w niczym przeszkadzać, bo w sumie nie widzicie, jakie mam gacie. Sutków też nie widzicie, więc yy, materiał jest dostępny od lat dwunastu. Dobra, jedziemy z koksem, bo już głupoty pierdolę. New World nazwiemy ten świat. Po prostu zobaczymy, gdzie będziemy y, się rozwijać, gdzie będziemy mm, budować chaty, gdzie będziemy szukać kopalni, czyli po prostu robimy pierwszy dzień na nowej mm, wyspie, mapie, nie wiem, zobaczymy, na jakim biomie nas w ogóle zrespi. Buduję, buduję, zwróćmy uwagę. No jeszcze buduję. No dalej, pokaż. No jestem we wodzie po same kolana. Jak widzicie, tam się świat jeszcze wczytuje, wczytał się. Ło, jakie lagi. Są takie... Mhm, jesień w pizdu. Tutaj widzicie, dwa biomy się mieszają. Ale co to jest za... Jaka fajna decha tej. Jeszcze taki na oczy nie widziałem. Pokaż. O, jako ładna. To tej nie będę niszczył, ja sobie z tej domek zrobię. Ej, ale fajne drzewa, jak, jak Boga kocham, nigdy ich nie widziałem. No, sta- standardowy początek rozgrywki na trybie hardcore. Po prostu zbieramy drewno. Ja nawet nie będę gdzieś daleko szukał chałupy. Muszę Optifine'a za- zainstalować sobie. Wydubię tutaj to drzewo całe. Strasznie mnie łapa napierdala i później mam drzazgi pomiędzy paznokciami od tego dłubania ręką, więc zaraz sobie pewno jakąś siekierę stworzę. Stanę sobie tu niedaleko. Ale fajne to drzewo. Zróbmy se deski. Z desek zróbmy se... Odłóż. Zróbmy se crafting table. A z tego zróbmy sobie kijoki. I super, mamy tutaj, jak widzicie, pierwsze uzbrojenie bojowe. Zrobimy sobie pierwsze narzędzia standard. Eee, z siekierki to bym nawet powiedział, że sobie dwie zrobię. Jeden kilof, bo więcej nie chcę. Mhm. Jeden kilof. Bo to w razie W, nie? Na początek. Zróbmy sobie również miecz, żebyśmy byli uzbrojeni. I łopatę, żeby komuś nie przyjebać. Dobra. Jak widzicie, jesteśmy uzbrojeni. Crafting sobie zbiorę.
Gdzie trzeba zaraz szybko znaleźć jakieś miejsce, gdzie by się tutaj wybudować. Serio, przepraszam za ostatni koniec serii, ale to tak jakoś dziwnie wyszło, ten creeper mnie tak podszedł od tyłu. Przez chwilę nawet mi się wydawało, że mnie złapał za dupę, no tak nie było, jak oglądałem, oglądałem zniszczenia. Faktycznie złapał konia za kitę i się zdetonował. Czy spadło jakieś jabłko? Czy umrzemy z głodu? Dobra, weźmiemy sobie te dwa drzewa. Mam nadzieję, że z tego drzewa to wszystko spadnie. Ja sobie idę następne dubać. Sobie tutaj to wydubię, a tam pospadają yy, te takie nasionka. Nie nasionka. Sadzonki. Jak się mówi, kurde? Małe drzewka, o. Małe drzewka pospadają. W ogóle teraz późną w nocy dopiero mogę nagrywać, bo, bo mm, już wam mówię, pies sąsiada dostał na łeb. Tak dar pizdę dzisiaj. Znaczy, co wychodziłem na balkon, to ten pies wiedział, że coś się dzieje i zamykał mordę, nie? Ale jak tylko drzwi zamykałem od balkonu i się zmierzałem w, mm, do mojego stanowiska pracy, znowu ten debil zaczynał kłapać tą mordą. Dobra, zleci coś tu jeszcze, dobra, są owce, owce są. Co robimy z owcami? Owce zabijamy. Na razie zabijemy. Trzy, trzy sztuki potrzebne. Normalnie powinienem je ogolić, ale... Tam jest następna. Chodź tu, becząca suko. Ej, ona ma zeza w ogóle. Zwróćcie uwagę, ma zeza. Tu jest taka kamikaze. Aha, to pizgłem. Jak tu polew. I on tak... A! Widzieliście ten place? Ej, ale wełny zajebała, suka. Gdzie jest wełna? No płyń! Nie mam wełny? Ej, mam dwie wełny. Pierdolona ze sobą do piekła zabrała we wełnę. I co tam jest? Tam. Zaraz tam pójdę to zobaczyć. Z bliska. Muszę jeszcze jedną owcę znaleźć. Żeby sobie później w razie W jakiś wyrost zrobić. Ale co, tylko trzy tu były? O, ktoś na Originie mi y, się zalogował. Był to L coś tam, bo nie przeczytałem. L osiem dziewięć siedem pięć cztery trzy osiem. Chyba taki miał nick. Albo L przez E, nie wiem, nieważne. Jest, mamy owcę następną. Jeszcze tak z trzy razy spadnę, to na pewno kiedyś umrę. Mhm. Jak widzicie, podbijam. Wbijam na bit, jak kosa pod żebro. Chcesz podskoczyć mi? No na pewno. Dobra, umarła. Bierzemy expa za nią. I teraz coś miałem sprawdzić, ale czekajcie, tam jeszcze jest... No świat, świat wygląda ładnie. No tutaj nawet jest taki, jakbym mógł wam powiedzieć, taki klimat trochę horrorowy, nie? Taki, zobaczcie tutaj, tak ciemno jest, w ogóle te drzewa jakoś, zobaczcie, jak dziwnie się budują. Rosną dziwacznie, ale wszystkie, wszystkie złapiemy, jak wszystkie Pokemony. Zaraz je wezmę. To sobie wezmę, bo się trzcina przyda.
No co się tak kurwa ten... Ja to trawa rośnie na dwa? Od kiedy? O, zobaczcie te drzewa jakie dziwne są. Hm. Dobra, zapierdalam dalej. Zwróćmy uwagę na to, że musimy tam coś wykopać. No co to tam jest kurwa w tej ścianie? Patrzcie, kura, pływająca kura. Do zadań specjalnych. Ej, to są jakieś... Rośliny to są. Ale co dają te rośliny? Pierwszy, pierwszy raz takie coś widzę. Możecie mi w komentarzu napisać, co daje taka roślina. Nie było mnie tu parę dni. A tu już takie rzeczy się dzieją. Mam tą roślinę? Nie wiem, co to daje. Dobra, jak jesteśmy tutaj, to już sobie zarobimy na normalnego kilofa. Dobra. Ja będę w tym odcinku będę budował... Mm, znaczy poza, poza nagrywaniem, o tak. Że nie będę nagrywał wam samego budowania, znaczy nie będę z tego robił odcinka. To się coraz gorzej robi. Ale nie będę robił z tego odcinka, ale w razie W będę nagrywał yy, do siebie, żeby nie było takiej sytuacji, jak była poprzednio, że po prostu creeper mi wybuchł i co, i koniec serii i nawet nie wiadomo, jak to się skończyło, nie? Dobra, jestem tutaj, zobaczcie. O, maciorki są. Chodźmy na maciory. Jebać świnie, jak to się mówi? W Saint-Tropez. Dobra, jebać świnie. Patrzcie, to są świnie... Y, one przeszły proces ewolucji z małpami i one po drzewach chodzą, głupie suki, nie? Co, tylko jednego kotleta dasz? Pojebana jesteś? Czy niby dietę mam, powinienem wpierdalać drobiowe? Ale pierdolić, jak cały czas jestem w ruchu. Co to kurwa jest? To jakieś... Ale ile tego tu jest? Do czego są te rośliny? Tego jest tak dużo, to nie wiem, czy... Coś to daje? O, jajko mam. Oddawaj kotleta, suko! Jeban... Coś tumpie. Ale to pewno ta maciora do góry. Kury są, jak widzicie. Ja idę tam z powrotem, ale tu sobie przejdę naokoło, żeby... Takie podstawowe materiały na początek, nie? Na pierwszą noc, żeby po prostu przeżyć, pozbierać. I patrzcie, tu też jest ich pełno. A do czego są te kurde, naprawdę nie wiem. <clears throat> Ja umieram z głodu. Dobra, to sobie opierdolę.
Patrz, jak się zesrała jajkami, dwa od razu zrobiła. A to dobrze, może będę miał kury. Hmm, chcesz podskoczyć mi? No na pewno tam, jak widzicie, jest dużo. Dużo jedzenia. I tam chyba można by się wybudować, bo takie fajny teren, trochę pod górę. Patrz, jak spierdala, pa, pa, pa. Oj, spadłem. Mam następne kotlety. Ładnie tu wygląda, ładnie. Teren jest zajebisty. Tylko nie zdechnąć. To jest najważniejsze. Srają te kotletami, od razu w całe kotlety pokrojone. Jeszcze gdzieś tu jakaś powinna być maciorka. Mamy następne jajko. No i mamy boiler. Patrz, ale wysrała jajko, widzieliście to? Jesteście naocznymi świadkami, jak kura wysrała jajko. O, tam widzicie? Pilnuje jajka, to jest świnia bojowa pilnująca jajek, to jest taki żołnierz wśród świń. Ja ją załatwię w stylu Rambo, czyli podejdziemy ją. Złapiemy jajko i ją zabijemy. Widzieliście to? To jest styl Rambo. Możecie sobie zrobić teraz powtórkę. Styl Rambo rzadko spotykany w grze Minecraft w trybie hardcore. Eee, takie rzeczy można tylko spotkać u mnie w sumie na kanale. Tu widzicie, z łopaty zajebałem. O kurwa, oddawaj boilera. Nie zesrała się czasami ze szczęścia jajkiem? Nie, jednak nie. Jedna świnia próbowała się przede mną ukryć, a nawet pływając zdechnie. Jednak nie musi pływać, umiera. Jesteśmy już e, obładowani żarciem. Ja muszę się zbliżyć do tamtych drzew, bo chcę być blisko nich, bo chcę je rozpierdolić wszystkie, żeby zobaczyć, jak te deski wyglądają, czy można z tego chałupę zrobić. Tu już się robi coraz ciemniej, więc trzeba powoli szukać kąta do zdechnięcia. Więc udajemy się tam, gdzie byliśmy. Chyba że coś po drodze jeszcze wynajdziemy. Na razie nic ciekawego nie widzę. Ale powiem wam tak, że yy, mapka jest super. W porównaniu do tych poprzednich, które dostawałem, ta jest mega zajebista. Naprawdę daje duże pole manewru. Co tu się dzieje? Nic się nie dzieje. Dobrze. Wiecie co, jednak w tym odcinku zacznę chociaż dom budować. O jest, kurwa dziwa jebana. Oddawaj mnie tu wełnę. Dobrze, robi się ciemno. Robi się ciemno. <clears throat> To my z racji tego, że jesteśmy mega zajebiści, zrobimy sobie łóżko. A co tam? Dobrze, raz, dwa, trzy. A to jednak jakąś już mieliśmy zabitą. Raz, dwa, trzy. Spróbujemy na hardcora. Pewnie nikt tak nie spał na trybie hardcore, jak ja będę tu spał. Idę spać i pierdolę, nie? I wyjebane na system. Mhm. I widzicie, wstałem, nic mnie nie zabiło. Jestem zajebisty. Dziękuję.
Okej. Te owce to już mogę zostawić, jak wyro mam. Teraz powinienem jakieś zwierzaki pozbierać, no było lepiej, bo w poprzednim no mi się nic nie udało zrobić. I tam coś jest na tym drzewie tej. Niebieskie widzicie stąd? Czy tylko mi się tak wydaje, czy ja już jakieś mamo mamy? Bo dużo rzeczy nowych jest, bo był ten cały patch siedem kropka dwa, dobrze mówię? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Gdzie mnie kurwa wpierdoliło? Już myślałem, że będzie koniec serii na pierwszym odcinku. Ponownie. Ale jednak żyjemy. Się wpierdoliłem w dziurę. Gdzieś tu słyszę spidera jakiegoś. No ale już mamy pierwsze trupy, nie? O, następne świnie. Piksy. Nie wiem, czy damage z ręki jest taki sam jak na przykład z siekiery? Czy z siekiery jest większy? Nie, chyba większy jest jednak z siekiery. Czy podniosłem kotleciki? Dobrze, nie żyją. Dobra, i teraz żeby gdzieś chatę wybudować sobie, ale nie mogę być daleko od tych drzew, a również nie chcę się budować na otwartym polu na razie, bo to jest niewskazane. A na pewno mi to nie będzie dane, ale jeszcze pójdziemy dalej szukać. Najwyżej się cofniemy. Tu zabiję Mędę, chodź na tu. Ho, no, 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 no. Ho, no, no, no. Znokautowałem ją lewym sierpowym. Mamy już expa level trzeci, mamy również y, dużo jedzenia, które teraz wpierdolimy do połowy. W ogóle tu jakby niebo było ciemniejsze niż na tamtym biomie. Nie, nie wiem, czy to tak jest dobrze, czy tak powinno być, czy nie powinno tak być. Nie wiem, nie znam się. Ale ruszam dalej do przodu, przed siebie. Czy ja crafting zabrałem? Zabrałem, łóżko też mam. Mhm. Tu jest następny biom i nawet krowy są. W ogóle tu jak widzicie jakieś latające klocki, tu pewnie był Zordon. W ogóle co to jest? O ja pierdolę. O ja pierdolę. Wy to widzicie? Wy, wy, wy to widzicie? Tu będzie mój dom. Trzy biomy w jednym. Super. Czyli będę miał wszystkiego po trochu. Nie wiem, czy tu kurwa Notch wyjebał bombą. W ogóle zobaczcie jakieś wejścia. Wy to widzicie? Wy to kurwa widzicie? Ja jebie.
Jestem w niebie. W ogóle... O lol. Dobrze, że jednak chciałem jeszcze grać, a nie kończyć odcinek. Dobrze. Zróbmy sobie tak. O lol. Zobaczcie, to jeszcze ta... Jak mi się kurwa poszczęściło, nie? W ogóle ja tu się buduję, nie? To już nie ma w ogóle opcji. Wpierdalam się w te... w te ściany. Tutaj tylko sobie wykopię. Dobra, wykopane jest. Z- Przejdźmy po całym. Zobaczcie, tam jest następny, następny węgiel. Zobaczcie, jak to wszystko zajebiście wygląda. To już wygląda jak taka chałupa. Patrzcie, tu mam następny. No to już jesteśmy ustawieni. O taki początek serii chodziło. Jak to wygląda z tej strony? No zajebiście! No kurwa, wow. Jest pięknie. Jeszcze przejdę tutaj całe w koło. Mhm, wiedziałem, że jeszcze coś będzie. No jest pięknie, naprawdę jest cudownie. Bardzo mi się to podoba, co tu jest. Tam jak, tam jak widzicie jest następne. Ja pierdolę, ile terenu do sprawdzenia. Ja tu wszystko z wierzchu wykopię już bez nagrywania, żeby was tym nie zanudzać. Tu jak widzicie mam jakieś zejście do kopalni, które będzie moim pierwszym domem. Żeby je sprawdzić, my musimy zrobić takie coś. Musimy zrobić jeszcze takie coś. A to tylko i wyłącznie dlatego, żeby zrobić sobie miecz. Bo tam może nie być kolorowo. A żeby zrobić miecz, to my potrzebujemy jeszcze jedną deskę. Dobrze, teraz robimy sobie patyki. Cztery sztuki. Po co tyle? Tu wkładź. Japa, kury. Pan idzie sprawdzać w jaskinie dziury. Dobra. Teraz bierzemy to i się wprowadzamy do jaskini. Najpierw musimy zobaczyć, czy jakiś tubylec tam nie mieszka. Wezmę se wardy. Świeczki. Jak widzicie, na razie spokojnie. No to, to jest moje mieszkanie na razie pierwsze, jak widzicie. Mamy pierwszy dom. Pizgnijmy sobie gdzieś może. E, nie, dla, nie, ja taki jestem, że se dla łóżka zrobię specjalne miejsce. Tu będzie moje łóżko. Widzicie, produkcja kobla.
Dobrze jest, takie właśnie jakbym chciał. Dobrze, dobrze, cudownie, cudownie. Dobrze, ładnie się, ładnie się ułożyło wyro. Teraz sobie tu półeczkę zrobię taką, o. Do tego lampkę nad wyrem. No ja już mogę mieszkać, ja już, ja już jestem ustawiony do końca życia. Teraz, żeby tego było mało, to w tym craftingu sobie wezmę deseczki. Shift. A widzicie? Jednak czyta Szymon komentarze i nikt mu nie powie, że nie czyta. Dobra, na razie tylko tak, żeby się zabunkrować. Jeszcze buton zrobiłem, po co nie wiem. Dobra, dobra, dobra. Teraz Szymek tak. Szymek rób place. Tak. Tak. No co, jest dom? Jest dom. Tutaj sobie zrobimy jeszcze. Tak sobie zrobimy. Już wiem, po co ten buton wykorzystam. Dzwonek, aby jakiś creeper przyszedł, żeby nie pizgali mi w nocy w drzwi z zombiakami, tylko niech wezmą, zadzwonią, przyjdę, otworzę, napierdolę. Dobra, mamy, mamy, mamy kąt do zdechnięcia, tak? Mamy chatę pierwszą. Ja ją sobie tutaj wymodeluję, jak widzicie, że jest w zamknięciu, to na następny odcinek raczej będę żył. Bo... A, A tam muszę wejść to zobaczyć teraz. Tylko sobie zjem, zjem sobie stejka, żeby siła była. Co tutaj jest? Ukryte pomieszczenie. To tu sobie zrobię magazyn. No i jest fajnie, jest fajnie. Mamy haciendę. Teraz ją tylko wymodelować. Mam nadzieję, że ta seria będzie najlepsza z tych wszystkich. Już mi się chce grać, to tylko i wyłącznie przez to... Co jest, kurwa? Kura się zesra? No, racja, zesra się. A z jajkami co idzie zrobić? Idzie ciasto zrobić z jajek, nie? Tu jest następne sranie kury. No fajnie w chuj. Żeby je, to trzeba musiał mieć siano, żeby kury mieć, nie? Tak koło siebie w zagrodzie jakiejś. Tak zrobię sobie, zrobię sobie siano. Żeby mi się tych potworów za dużo nie respiło, albo przynajmniej nie wchodziły do chałupy. To takie tutaj dwa światełka zostawię. Dobra. Jeszcze tylko na, na sam koniec. Bo ja nie lubię mieszkać sam, lubię mieć zwierzątko. Spróbujemy. O, mamy kurczoka. Czy będzie jeszcze jeden? No nie. No ale mamy kurczoka, to nazwijmy go Alfred. I Alfred, Alfred z panem Minecraftem będzie tutaj sobie mieszkał w tej chałupie. Mamy nawet dwie kości, zauważcie. Jestem ciekawy, jak wygląda ta deska przerobiona. Jest taka bardzo czerwona, taki kurewski czerwień. Mm. Zrobię piecyk. Jeden mi na razie starczy do szczęścia. Piecyk sobie pizgnę. Tu na razie niech sobie będzie coś tam. Mało ważne. Przeróbmy kotlety. Patrzcie, jaki fajny. Cip, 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 cip.
Co, co jest? Siad rób. Siad. Albert, siad. No jeszcze siad nie... Siad. Dobra, jeszcze nie umie siad, ale będzie umiał. Zwróć uwagę, jak ta deska wygląda. No, piękna jest, piękna jest, piękna jest deska. No, będę jej używał. No tak, jak widzicie, miejsce jest cudowne, na pewno sami napiszecie, że jest zajebiste. Udało się. Odcinek ma dwadzieścia dwie minuty, to jak na pierwszy, wydaje mi się, że jest spoko. Jak mówiłem, wracamy na pełnej kurwie z serią z Minecrafta. Ja muszę trochę zbier- rzeczy nazbierać. Wy macie mi napisać, do czego są te kwiaty, czy coś z nimi idzie zrobić. No i to wszystko. A ja się zaczynam budować i tworzyć tu jakąś historię swoją. Na razie cześć pompa i jebać fubu so much.